Mamy tutaj zregenerowaną lampę do Mercedesa ML, gdzie lustro soczewki jest wymienione, wnętrze lampy wyczyszczone, szkło soczewki dokładnie wymyte chemicznie. Dodatkowo u dołu lampy zamontowana listwa LED do jazdy dziennej. Dodatkowo tą listwę wyposażyliśmy w moduł dynamicznego kierunkowskazu, gdzie po prostu sekwencyjnie są odpalane diody jedna po drugiej, co daje efekt, jak sami zobaczycie za chwileczkę, takiego przepływającego światła. Jak to działa? Jedną ręką ciężko mi tu, ale spróbuję Wam to zademonstrować. Mamy światło do jazdy dziennej. A po włączeniu kierunkowskazu listwa, która jest zamontowana u dołu, przestaje świecić białym światłem i zmienia się w kierunkowskaz.